Z upływem lat układ naszej twarzy opisany jako trójkąt młodości zamienia się w piramidę wieku. Zapadają się okolice skroniowe, zanikają poduszeczki tłuszczowe, zmniejsza się objętość kości, słabną mięśnie i wiotczeje skóra. To powoduje, że nasza twarz jakby opada.
Pacjent, który zgłasza się na konsultację, zaniepokojony widocznymi ubytkami tkanki na powierzchni twarzy, może oczekiwać pomocy. Znakomitym preparatem jest kwas polimlekowy, który w naturalny sposób odbudowuje zaniki w okolicach skroniowych, kąta żuchwy i policzków. Sculptrę wykorzystujemy nie tylko do odbudowy objętości, ale również do regeneracji struktury skóry. Dlatego wykorzystujemy ją nie tylko na powierzchni twarzy, ale również szyi, dekoltu i brzucha.
Sculptra pobudza regenerację i produkcję kolagenu, a zwiększając swoją objętość uzupełnia zaniki poduszeczek tłuszczowych. Od dawna wykorzystywany do produkcji wchłanialnych nici chirurgicznych, a od kilku lat nici do liftingu. W medycynie estetycznej podaje się go w postaci płynnej. Sculptra pobudza organizm do samodzielnej produkcji kolagenu. Już po jednym zabiegu widoczna jest stopniowa, lecz zauważalna poprawa układu rysów i stanu skóry, która zyskuje naturalny młodzieńczy wygląd. Zwykle potrzebne są 2-3 zabiegi. Dla osiągnięcia dobrego efektu okolicę poddawaną zabiegowi należy masować zgodnie z zaleceniami lekarza. W odróżnieniu od innych kuracji uzyskany efekt utrzymuje się do 2 lat. U Elżbiety sculptra w okolicy skroniowej wypełniła zagłębienia i uniosła opadające brwi. Otworzyła oko. Odbudowała objętość w okolicy kąta żuchwy, dzięki czemu wygładziły się chomiczki. Podana w okolicy bruzd marionetki poprawiła owal twarzy. U podstawy skrzydełek nosa częściowo wypełniła fałdy i bruzdy. Dzięki niemu poprawił się także kształt policzków.
Trochę podniosły mi się powieki, to oko jest takie trochę większe. Zmniejszyły mi się tutaj kurze łapki, obwisłe usta, takie już nie są takie. No i trochę tutaj owal twarzy to troszeczkę został podniesiony przez wstrzykiwanie tego kwasu.
U Bogumiły uzyskaliśmy efekt wyraźnego liftingu. Policzki uniosły się i napięły dzięki podaniu preparatu w okolice kąta żuchwy i kości jarzmowej. Powieki i brwi uniosły się dzięki wypełnieniu zapadniętej okolicy skroni. Sculptra poprawiła też jakość i gęstość skóry szyi i dekoltu. Zabiegowi można poddać się w każdym wieku, uzyskując odpowiednie efekty. 30+, poprawa gęstości i wygładzenie skóry oraz spowolnienie procesu starzenia. 40+, ujędrnienie i odmłodzenie, wypełnienie konturów. 50+, stymulacja trochę już leniwych fibroblastów do produkcji kolagenu, wypełnianie ubytków, naturalny lifting. Sculptra skutecznie ujędrnia skórę i minimalizuje zmarszczki grawitacyjne.